Powiem wam, że tak sobie siedzę. Znaczy, nie tak sobie siedzę, tylko siedzę i sobie robię tutaj rzeczy przy komputerze. Ogólnie miałam zrobić rano zakupy, podjechałam pod sklep, okazało się, że nie wzięłam portfela, bo wczoraj miałam inną torebkę i nie wzięłam sobie portfela. I w ogóle nagrywam dzisiaj na takim prześwietlonym tle. Nagrywam na takim prześwietlonym tle, ale tak sobie pomyślałam, że nie wiem, jakoś miałam ochotę nagrywać. Znaczy w ogóle powiem wam, że dzisiaj jakoś mam mega, mega ochotę nagrywać. I wróciłam do domu po tych zakupach, miałam jechać, a jeszcze raz, później sobie myślę, nie, muszę troszkę to inaczej zorganizować, zaplanować, bo jak jadę na zakupy, słuchajcie, to tracę dużo czasu tego wolnego, kiedy mam teraz bez dzieci, a mam po prostu bardzo dużo rzeczy do zrobienia na komputerze, bardzo dużo. No ale oczywiście, jak jechałam do domu i w ogóle nawet jak teraz tutaj jestem, to ciągle myślę o nagraniu filmu i bez przerwy przychodzą mi do głowy jakieś pomysły, o czym bym chciała, o to nagram o tym, o to nagram o tym. Okej, ale dzisiaj nie mogę nagrywać, bo nie mam czasu, ale dobra, no to następnym razem nagram o tym. I myślałam sobie, cały czas sobie powtarzam, nie, dzisiaj nie nagrywasz, Paulina, dzisiaj nie nagrywasz i jeszcze tym bardziej nie wrzucisz żadnego filmu. Ale w związku z tym, że właśnie tak siedzę, robię te różne rzeczy i co chwilę mi coś przychodzi do głowy. I połowę oczywiście tych pomysłów zapominam, bo nie zapisuję, a powinnam zapisywać. W każdym razie no szkoda, bo trochę, ja tak mam, że ja bym mogła po prostu, wiecie, nie zawsze tak mam, ale często tak mam, że mogłabym sobie otworzyć kamerę i sobie tak pogadać. Chciałabym o bardzo dużo rzeczach pogadać, ale mój czas mi na to nie pozwala. Czasami jest też tak, że nie mam humoru. O, coś mam na kamerze. To chyba nie zejdzie. Czasami jest też tak, że nie mam humoru. Ale to tak nie, że nie mam humoru, żeby nagrywać, tylko w ogóle nie mam takiego dnia, wiecie, coś tam w środku jest, a we mnie siedzi, a jak nie macie takiego dnia, to ciężko jest tak, zacząć o czymś nagrywać, cokolwiek nawet jakby, właśnie to powiem wam, że jest najgorsze, ale dobra, to jest inny temat, nawet jak macie zaplanowany właśnie, że coś nagracie, a coś wam wyskoczy, no bo wiecie, jak ja nie mam humoru i tak sobie gadam dziwnie, i tak wiecie, trochę nieprzyjaźnie, no bo wiecie, jak nie macie humoru, no to często w ogóle nie chcecie gadać, a tu coś musicie zrobić, ale nie, że musicie, bo musicie, tylko chcieliście to zrobić, ale coś spowodowało, że już wiecie, coś się tam pozmieniało. Powiem wam, że tak sobie właśnie siedziałam i myślałam o tym, że lata lecą. Lata lecą, czas mija tak szybko i tak w ogóle zastanawiam się, jak to jest w różnym wieku, wiecie, jak to się ma naście lat, później tam 20, później 30 parę, a jak to jest, jak się ma 40 czy tam 50.
I wiecie, tak ostatnio tyle rzeczy się dzieje i tam w wiadomościach. Ja w ogóle stwierdziłam, że przestaję oglądać wiadomości, ale jeszcze troszkę oglądam i słucham wiadomości. Ale ogólnie powiem wam, że jeżeli chodzi właśnie o te wiadomości, to tyle rzeczy się dzieje i tak sobie człowiek myśli, jak po pierwsze, tak sobie myśli, że pieniądze życia nie uratują często. Czasami wierzę w takie, wiecie, przeznaczenie, że jak coś jest pisane, to choćby nie wiem co. Ale czasami wydaje mi się, że mamy duży wpływ na to, jak nasze życie się toczy i jak się potoczy. Później sobie też tak myślę, że wiecie, właśnie pieniądze nam niczego nie dają, życia nam nie dadzą, tylko są rzeczy, których się nie da kupić. I kolejną rzeczą jest tak, ile czasami w życiu mamy i nie potrafimy i nie możemy tego docenić. I powiem wam, że to jest coś w tym takiego, że niełatwo jest. Niełatwo jest tak jakby zdawać sobie sprawę z tego, co ma i cieszyć się tym, co się ma. Bo często chce się więcej i w ogóle gubimy się tak w tym życiu, w tym całym pędzie, tej gonitwie. Ale to wiecie, to tak nie do końca tak mi się wydaje, że to jest taka ludzka wina, czy to jest oczywiście tam nasza wina, ale też nie do końca mamy w tym wpływ. Jesteśmy moim zdaniem w takim, wiecie, systemie, wrzuceni jesteśmy do takiego systemu. Różne lata, różne wieki tam rządziły się swoimi prawami i systemami. Ale więc czasami to nie jest tak, że dużo zależy, no dużo zależy może faktycznie od nas, ale wiecie, tak jesteśmy włożeni w taką machinę i po prostu w tym wszystkim się kręcimy i tak, wiecie, ciężko gdzieś tam się zatrzymać i to tak jakby też to wszystko z zewnątrz wpływa na nas, na ten cały bieg i na ten pęd. To nie do końca też jesteśmy tak jak, to nie są do końca nasze wybory. No ale wiecie, tak myślę sobie, że w ogóle lata lecą naprawdę, jak to życie wygląda, jak to życie się zmienia, że człowiek tam miał naście lat, chciał mieć więcej, albo wiecie, tam narzekał, nie doceniał tego, co ma, a czasami tak się wydawało, nie? Jak się jest młodym, to się wydaje, że się cały świat zdobędzie. No może nie wiecie, nie świat, ale wiecie, że to życie się tak jakby wygra. A to nie jest wszystko takie proste, żeby odnaleźć w życiu szczęście. To nie jest tak, żeby wygrać w życiu, tylko żeby, bo to nieważne ile, co by się miało, tylko żeby właśnie poczuć taki spokój ducha. Wiecie, żeby to po prostu poczuć to w pełni szczęście. I ja powiem wam szczerze, że ja na przykład mam takie momenty. To nie jest też tak, że jakoś tam, wiecie, ciągle, czy człowiek czuje się nieszczęśliwy, czy... To nie jest też tak.
Ale gdzieś tam za czymś goni, czegoś ciągle brakuje, jest takie poczucie, wiecie, ale ja mam na przykład dużo takich momentów, tylko wydaje mi się, że one za krótko trwają, one mi gdzieś tam uciekają, że przychodzi taki moment w ciągu dnia, dajmy na to, i ja sobie tak myślę, Boże, ile ja w życiu mam i dziękuję w ogóle nawet za to, co mam. I sobie myślę, kurczę, że w ogóle to niesamowite. I powiem wam, że najgorsze jest to, że gdzieś tam później ten taki właśnie, ten płomień tego poczucia gdzieś ucieka. I to jest coś, co mnie gubi na przykład. I żałuję, że nie potrafię tak jakby ten, wiecie, żeby ten ogień tego uczucia po prostu trwał cały dzień, codziennie, cały tydzień. I teraz mi się wydaje, że właśnie jestem na takim etapie, znaczy jeszcze wydaje mi się, że nie jestem na tym etapie życia, ale będę na pewno chyba za niedługo na nim, że chciałabym właśnie poćwiczyć i zrobić coś w tym kierunku, żeby właśnie czuć, móc dłużej czuć to uczucie szczęścia. Bardzo bym tego chciała, powiem wam. W życiu mi często tego brakowało, ale wiecie, bo zawsze za czymś dążyłam, za czymś goniłam, a tak szczerze powiedziawszy, powiem wam z ręką na sercu, że jestem na takim etapie mojego życia, że ja naprawdę powinnam to czuć takie spełnienie. Ja wiem, że powinnam to czuć, że moje marzenia, dużo, dużo moich marzeń się spełniło. Naprawdę, moich dużo marzeń się spełniło w życiu. I ja też często dodawałam właśnie takie filmy, gdzie próbowałam wam taką cząstkę mojego życia pokazać, jak ona kiedyś wyglądała. Gdzie kiedyś w ogóle ja się nie odważałam marzyć. To jest tak, że ludzie biedni, którzy nie mają pieniędzy, bardzo dużo, ja nie wiem, że nie generalizuję, nie są tacy wszyscy, najczęściej ci, którzy tak nie robią, osiągają duże sukcesy, ale bardzo dużo ludzi biednych boi się marzyć. Nie marzy po prostu, nawet nie marzy. To już nie chodzi o to, czy ktoś sobie wyobraża, że coś ma, że coś zdobędzie, nie chodzi o pewność siebie i w ogóle, tylko chodzi o to, że my po prostu ludzie, którzy nie mają pieniędzy, pochodzą z trudnych rodzin, z ciężkich rodzin, nawet jak mają pieniądze, ja pamiętam osoby właśnie z mojej rodziny, ale to wiecie, nie chcę nikogoś tam wtrącać, ale jak się ma takie problemy w rodzinie też, nieważne jak się ma nawet te pieniądze, takie fundamenty nie są, nie ma tych fundamentów w rodzinie, to takie dzieci, nie mówię też takie, bo ja byłam tym dzieckiem, to po prostu nie, człowiek nie potrafi marzyć. A później jak się jest dorosłym, też tak jest. To gdzieś tam właśnie w nas siedzi, w środku, tak mi się wydaje, i my nawet będąc dorośli nie potrafimy marzyć. I wiecie, co chciałam wam powiedzieć, że jeżeli my nie będziemy marzyć, to jest takie dla mnie, to jest takie oczywiste, ale gdzieś tam się to się gubi po drodze, bo nawet jeżeli ktoś, człowiek sobie zdaje sprawę z tego, to i tak gdzieś po drodze to w końcu gubi na co dzień i o tym nie myśli i zapomina i w ogóle nawet nie o tym nie myśli, tylko właśnie nie marzy. Jak się nie będzie marzyć o czymś, to się nawet tego nie będzie mieć, wiecie o co chodzi.
I często się tak mówi, wychodziło się w takich, pamiętam, właśnie w rodzinach, w biednych rodzinach się nie ma pieniędzy, to człowiek nawet sobie tak wmawia, rodzina wmawia, wszyscy tak mówią, a nawet nie masz co o tym myśleć, bo tego nie będziesz mieć. I tutaj <laughs> jest już, wiecie, tu się wszystko tak naprawdę kończy. Na tym etapie, kiedy właśnie ktoś wam mówi, kiedy sobie tam zaczynacie to myśleć, że wiesz, nawet nie masz co o tym myśleć. Jeżeli nie będziesz o tym myśleć, nie będziesz o tym marzyć, to jest to takie trochę logiczne, ale bardziej kiedy się jest dorosłym, że tego nie będziesz mieć. Nieważne są okoliczności. Bo wiecie, dużo rzeczy po drodze może się zdarzyć. Ja wiem, że tak człowiek wtedy takie osoby myślą, bo myślmy logicznie, nie ma się co tam jakby, wiecie, łudzić na coś, ale czasami te marzenia są różne. One często nie są materialne w ogóle, wiecie co? I tak nawet one nie są często materialne, one czasami są właśnie takie czysto, czysto takie duchowe, emocjonalne, zwykłe, proste marzenia o zwykłych jakichś przyziemnych rzeczach, ale właśnie to jest taki bardzo też duży, duży problem, że właśnie takie proste, zwyczajne rzeczy wydaje nam się, że są nie do osiągnięcia i tracę ostrość. Zwykłe rzeczy, które są normalne, nie są nawet już marzeniami, bo one są dla niektórych w ogóle nie do zrealizowania. Ale dobra, nieważne. Chciałam wam powiedzieć właśnie, że jestem na takim etapie życia i za to trochę biję się w pierś, że powinnam po prostu tak jakby wszystkie moje takie poczucia i marzenia tak naprawdę zostały spełnione. I jak widzicie, tak naprawdę, jak widzicie moje życie, to wiecie, że to nie są, nie wiem, złote klamki, <laughs> w cudzysłowie. I człowiek tam gdzieś gubi się po drodze, że nie potrafi, wiecie, a że nie potrafi. A teraz znowu co wam powiem, że jak już zdaję sobie często z tego sprawę, że to jest ten moment, to później zaczynam się obawiać, że stracę to, co mam. Takie, wiecie, błędne koło. No ale ogólnie powiem wam, że szczerze powiedziawszy, naprawdę, że te lata tak lecą i tak zastanawiam się, kurczę, co później przychodzi, jak ktoś tam, jak się mamy jeszcze więcej lat mamy, będziemy mieć, albo już mamy, to co my sobie wtedy w ogóle myślimy? Do czego, czy my naprawdę wtedy da się jeszcze czuć to poczucie życia i żyć tą pełną życia? No ludzie tak żyją, no widzę, że żyją, więc da się. Ale jest to, no ciekawe, czy jest to ciężkie, czy nie, czy po prostu to się żyje w jednym kierunku, wiecie. No wszyscy zmierzamy tak naprawdę w jednym kierunku, ale wiecie, o co mi chodzi. I moje takie właśnie, takie połączenie tego, że ten czas leci, to też jest trochę powiązane z dziećmi. Bo po pierwsze czas leci tu z jednej strony, po drugie taki priorytet i to taka najważniejsza, coś najważniejsze dla mnie, to być i kontynuować ten etap, na którym jestem, dla moich dzieci, dlatego, żeby one Wiecie, żeby być z nimi w tej chwili wychowywania i później dorastania na tym etapie. A później sobie tak myślę, no i właśnie, jak niektórzy są już po tym etapie, to co dalej? Wiecie, to się może... Dla mnie to się kończy na tym etapie, a przecież to się nie kończy na tym etapie. Fajnie, jakby się nie kończyło, widzę, że się nie kończy, ale myślę, że jest to też takie wyzwanie i w ogóle właśnie dlatego często chyba się tak mówiło, jak słyszałam to, jak byłam tam dużo, dużo młodsza, nie, że każdy wiek jest związany trochę z innym etapem życia, w inne etapy się wchodzi. Teraz już to rozumiem, rozumiecie? Rozumiecie mnie, teraz już to rozumiem, że z różnym wiekiem związane są różne etapy życia. Tak sobie myślałam, wiecie, co dla kogo jest ważne w każdym wieku. Mając tam 30 parę lat, co jest dla kogoś ważne, co jest ważne dla osoby mającej 40, 50 parę lat. Bo po pierwsze, zdajemy sobie sprawę, że życie, jakoś tam część dużego życia jest za nami. Często oczywiście jakiś tam rachunek sumienia, co zrobiliśmy źle, co zrobiliśmy niedobrze, czy nam się w życiu udało, czy nam się nie udało. Wiecie, i powiem wam szczerze, że jest to jakieś tam wyzwanie dla wszystkich, dla każdego, który tam przechodzi jakieś życie, nie? Że w ogóle, kurczę, naprawdę kiedyś dużo rzeczy było z jednej strony prościejszych. A teraz to jest w ogóle tak masa zatrzęsienie wszystkiego dookoła, wiecie, kiedyś się, kurczę, oglądało tą telewizję po południu, była telewizja, kilka kanałów, później weszły kablówki, teraz wyszły różne, nawet nie wiem, jak to się nazywa, wiecie, jak takie aplikacje z różnymi filmami, serialami, w ogóle jest zatrzęsienie wszystkiego, dostęp do wszystkiego. I ja tak sobie myślę, no my tak w sumie wchodzimy w ten etap właśnie też, zwłaszcza Polska, bo to wiadomo, dużo, dużo wcześniej na przykład takie rzeczy, o takich rzeczach się myślało, nie wiem, w Stanach, nie? Bo ten świat tam zupełnie wyglądał inaczej 20 lat temu. My tak naprawdę w ogóle ja to odczuwam teraz, dajmy na to, taki dostęp do wszystkiego, że wszystko jest w zasięgu ręki, no wszystko, wiecie, to naprawdę to jest... Mi jako osobie, której ciężko podjąć decyzję, to jest w ogóle dla mnie zatrzęsienie, bo wiecie, o co mi chodzi. Wszystkiego dookoła, czy lekarze, jest dostęp do wszelakich specjalistów, do różnych firm, czy wiecie, jest dostęp do, nie wiem, do ubrań, dostęp do sprzętu, jakiegoś AGD, RTV, wiecie, że teraz po prostu nawet ciężko, to jest wszystko, jest wszystko. No różne filmy, tak jak też wspomniałam, te różne aplikacje, różne telefony, różne gry, różne portale społecznościowe.
Jest zatrzęsienie wszystkiego, wiecie, dostęp macie, nie wiem, zwierzęta sobie możecie różne do domu kupić. Różne psy, różne rasy, czy koty, czy nie, czy innego tego typu zwierzęta, wiecie, po prostu nie ma granic możliwości wyboru i wcale niełatwo się żyje w też takich czasach, gdzie zatrzęsienie, gdzie po prostu kiedyś się szło prosto i tak droga każdego wyglądała i nie było tej możliwości wyboru i wszystkiego. A czasami teraz się trudno we wszystkim odnaleźć i to się tyczy też wszystkich. Powiem wam, że właśnie całkiem niedawno usłyszałam o osobie, która... Ja zawsze myślałam, że ludzie, którzy mają pieniądze, robią to, co kochają. Jakoś nie wiem, takie miałam przeświadczenie w życiu, że no tak musi być, bo jeżeli nie może ktoś nie lubić czegoś, co robi, bo jeżeli ktoś nie lubi, to znaczy, że właśnie nie ma tych pieniędzy, dlatego, że nie lubi, wiecie, takie błędne koło. A właśnie usłyszałam, znaczy później już tak by wiedziałam, że tak nie jest, ale teraz w takie rzeczy na przykład wyłapuję, kiedy właśnie ktoś coś mówi, ludzie teoretycznie sukcesu mówią, że nie robią tego, nie robią tego, co lubią i zależałoby właśnie, mówią dzieciom swoim, żeby starają się jakoś tak na tyle im pomóc, na ile oczywiście mogą, żeby w swoim życiu zdobyły i robiły to, co lubią. I tak właśnie jest nawet takie powiedzenie, że robić w życiu i dzięki temu zarabiając i właśnie lubić to, tak jakby żyć ze swojej pasji, ze swoich zainteresowań, to jest tak jak wygrać życie. Nie? I tak człowiek kiedyś myślał, że w ogóle, że właśnie wszyscy, którzy mają pieniądze, to jednak to lubią, a tu się okazuje, że wcale, że życie nie jest takie proste, na jakie wygląda. No i sobie tak wiecie, żyjemy na co dzień, <laughs> żyjemy sobie tak wszyscy na co dzień, życie nam ucieka i później tak sobie myślę w ogóle, że w pewnym momencie swojego życia jest to tak przekichane jeszcze właśnie jak się ma dzieci i się robi tam dla dzieci, gdzieś tam się nie ma tego w życiu, ciężko jest znaleźć czas dla siebie, robić coś dla siebie. Albo może to wynika z umiejętności organizacji czasu, albo może z nieumiejętności. Więcej osób w takim razie nie umie zorganizować. Może da się, nie wiem, nie mówię, że się nie da. Ale większość z nas nie potrafi tak zorganizować tego czasu, żeby mieć ten czas jeszcze, wiecie, wygospodarowany na siebie, gdzieś tam na swoje pasje, zainteresowania i tak dalej. Jest to, albo przynajmniej jest to na pewno ciężkie, nie jest to na pewno łatwe. I to powiem wam, że wiecie, że to wszystko, nie wiem, czas nam gdzieś właśnie tak ucieka. I tak właśnie w pewnym momencie tak myślę, że Chyba, nie wiem, dla mnie takim, nie wiem, jak to się mówi, że nie pocieszeniem, no dobra, coś tam dodać jakieś słowo przed tym, ale wiecie, takim pocieszeniem i pocieszeniem i taką radością, takim prezentem dla każdego z nas jest, nie wiem, oglądnięcie filmu, wiecie, ja tak naprawdę zaraz oglądam seriale i poważnie. Czasami sobie myślę, że jedyne z tego dnia, co mam takiego dla siebie, naprawdę dla siebie, to jest kurczę oglądnięcie serialu czy filmu i sobie myślę, Boże, gdzie to wszystko się, wiecie, jak to się wszystko potoczyło, nie? I kiedyś człowiek sobie myślał, że jak będzie dorosły, to będzie robił wszystko, a tu guzik tak naprawdę i dużo, dużo ludzi tak mówiło, moi rodzice też tak w sumie mówili, że wiecie, kiedyś no zobaczysz, jak to będzie, później będzie praca, odpoczynek, zakupy i gdzieś tam będzie twoja godzina czy 2 godziny na oglądnięcie filmu. Co też nie do końca jest prawdą, bo powiem wam, że dla mnie na przykład jest też takim poczuciem fajnie i to mnie cieszy, tylko chyba nie mam czasu się tym nacieszyć, że właśnie czy zrobienie zakupów mnie cieszy, kupienie tego, czego chcę, dla moich dzieci, szczególnie dla moich dzieci, bo dla mnie to powiem wam, że niestety to się gdzieś tam skończyło, nie kupuję sobie tego, co chcę, co bym chciała. Teraz w ogóle planuję założyć sobie konto na Vinted. Bardzo chcę zacząć kupować rzeczy na Vinted. Powiem wam, że mam takie ciśnienie na to i tak bardzo tego chcę i w ogóle już chodziłem na Vinted, widziałam tyle różnych rzeczy, no tylko muszę jeszcze założyć konto i właśnie ten taki moment, odkąd, kiedy zdajemy sobie sprawę, że już coś tam możemy mieć do tego czasu, gdzie założymy to konto, jest trochę, wiecie, trochę jest długi. I to też jest taki chwyt wszystkich właśnie, żeby założyć gdzieś konto na aplikacjach, na portalach, bo jak już to będzie, to my jesteśmy tak jakby związani z tym. Ale nie jest to do końca też taki, wiecie, jeszcze jest ten odstęp czasowy, no właśnie, ale muszę założyć to konto na Vinted, bo mam straszne właśnie taką chęć na to, żeby coś tam, dużo rzeczy pokupować dla siebie, bo moje tam kupowanie dla siebie też się gdzieś tam skończyło, ciągle kupuję dzieciom i chcę i w ogóle mnie to cieszy, mnie to po prostu cieszy, kiedy mogę kupić moim dzieciom to, co chcę, to, co kiedyś chciałam, żeby kupić. Wiecie, o co mi chodzi? I też właśnie tak jak mówię, to pojawia się ten moment też w moim życiu, że tak sobie myślę, że taki obawa i strach przed tym, że stracę to, co zawsze chciałam, to jakby dla dzieci, wiecie, dla moich dzieci. Ale do takich filmów to najlepiej jest live. Do takich filmów to jest najlepiej zrobić live'a. Bo wiem, że nie wszyscy mi piszecie komentarze, a wiem, że na live'ie tak czuję to, żebyście chętniej pisali te wiadomości, chętniej byśmy mogli sobie porozmawiać, bardziej wymienić się tymi spostrzeżeniami. Też tak chciałam, planowałam właśnie, żeby czytać te wiadomości, komentarze i może tak zróbmy. Jeżeli będziecie chcieli coś napisać, to zostawcie komentarze w tym filmie.
Albo w następnym, albo jeszcze w następnym właśnie będę chciała poczytać te komentarze, żebyśmy mogli sobie zrobić taką, wiecie, wymianę zdań, jeżeli chcecie oczywiście. Jeżeli chcecie, to zapraszam serdecznie. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie tego filmu. Jak zawsze pozdrawiam bardzo ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach na tym kanale. Pa! Mua.